Dobry wieczór, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Polski Cukier AZS UMCS Lublin, Enea AZS Politechnika Poznań. Z nami są przedstawiciele gospodarzy reprezentowani przez zawodniczkę Kylie Szuk oraz trenera Krzysztofa Szewczyka. Kylie, how can you sum up today's game?
I think we came out very energetic and very focused on our game plan, and we wanted that hit first mentality and come out there aggressive, and I think it worked out for us.
Trenerze, co by trener dorzucił jeszcze?
Yeah. <laughs>
Dziękuję drużynie za zaangażowanie, za to, że zrealizowała to, co sobie przed meczem założyliśmy. Ogromna przewaga nasza na deskach, gdzie zdominowaliśmy zespół z Poznania. Dobrze kryliśmy Agnieszkę Skobel czy Mali Spok i to gdzieś zdecydowało. Tak jak mówię, cieszy raz zwycięstwo, cieszy, że nadrobiliśmy tą przewagę punktową, którą Poznań uzyskał po pierwszym meczu. Tyle. Myślimy o dalszych spotkaniach. Dziękuję.
Można powiedzieć, że widzieliśmy drużynę lubelską w trochę innym wydaniu, bo dużo zbiórek zdecydowanie w porównaniu do innych spotkań.
No tak, 21 ofensywnych zbiórek, to Ola Ziemborska, tutaj Kylie, Weronika dały nam taką energię na tej tablicy i z tego się cieszymy. To zawsze pomaga. 60 zbiórek to myślę, że to od 2-3 lat tylu piłek nie zebraliśmy.
Czy są jakieś pytania z sali? Proszę bardzo.
Panie trenerze, jeszcze jeśli można, tak.
Okej, you can go. Może Kylie iść?
To tak, okej, tak.
Tak, you can go.
O Emilii Kalenik chciałem spytać, jak tam sytuacja, jakie są prognozy, kiedy jest możliwy powrót zawodniczki.
Nie wiemy, przeprowadzaliśmy badania, na badaniach teoretycznie nic nie wychodzi. Emi mówi, że ją w dalszym ciągu boli. Wczoraj podjęliśmy próbę grania w pierwszej lidze, zgłosiła ból, będziemy badali dalej.
Ale to jest jaka kontuzja?
Stopy, skręcenie, było skręcenie stawu skokowego i było skręcenie stawu skokowego.
A, stopy. Trzecie z rzędu zwycięstwo, taka seria też pozwala w jakiś sposób budować taką pewność siebie drużynie?
Na pewno tak, zawsze się gra lepiej, jak się wygrywa. Na atmosferę, co prawda, o dziwo, nawet pomimo tych porażek nie mogliśmy narzekać, bo jest bardzo dobra w zespole, ale wiadomo, jak się wygrywa, jest zawsze lepiej.
Okay, tyle, dziękuję.
Dziękuję za konferencję. Witam Państwa na drugiej części konferencji prasowej po meczu Polski Cukier AZS UMCS Lublin, Enea AZS Politechnika Poznań. Z nami są przedstawiciele gości reprezentowani przez zawodniczkę Malinę Piasecką oraz trenera Wojciecha Szawarskiego. Malina, jak byś podsumowała dzisiejsze spotkanie?
Po pierwsze gratulacje dla drużyny z Lublina za to spotkanie, bo jednak one narzuciły nam swój styl gry, my gdzieś nie umiałyśmy, nie potrafiłyśmy złapać tej swojej koszykówki. Lublin szedł za ciosem, na deskach chciał bardziej, zdominował nas na tablicy w ataku.
Tak jak mówię, gdzieś tam on narzucił swój styl gry i zamiast my grać konsekwentnie swoje założenia, to gdzieś tam dałyśmy sobie o nich zapomnieć i spowodowało to naszą porażkę.
Czy są jakieś pytania do zawodniczki? Jeżeli nie, przechodzimy dalej. Panie trenerze, jakby trener podsumował dzisiejsze spotkanie?
Na początek oczywiście gratulacje dla trenera Szewczyka, dla drużyny z Lublina. W pełni zasłużone zwycięstwo. Bardzo słabo wyglądaliśmy pod względem fizycznym dzisiaj. Generalnie mamy z tym problem, ale dzisiaj to było wyjątkowo widać. Lublin pokazał, jak się broni i tą obroną wygrał mecz. Jeszcze do przerwy w miarę trzymaliśmy się wyniku, mimo tego, że Lublin już do przerwy miał 13 zbiórek w ataku, skakał nam po głowach. To jeszcze gdzieś byliśmy w grze, ale po przerwie kompletnie nas zdominował. Nie mogliśmy przez agresywną obronę Lublina gdzieś złapać swojego rytmu w ataku. My lepiej bronimy, jak nam się uda dobrze zagrać w ataku, to wtedy lepiej bronimy. U nas jest trochę na odwrót, niestety. Tego nie było. No i te zbiórki, fizyczność, no 20 zbiórek w ataku, jak ktoś robi, to musi wygrać mecz. Daliśmy się zdominować kompletnie, nie podjęliśmy walki w drugiej połowie. Cieszę się, że ten maraton takich 5 meczów co 3 dni się już skończył, bo w końcu będziemy mogli obejrzeć, będziemy mogli potrenować po prostu, bo dzisiaj było tak dużo błędów takich podstawowych. Gdzieś mamy swoje założenia, wiemy jak grać, a dzisiaj było brak komunikacji, gdzieś ciągle spóźnienie, jakieś nie, dla mnie nie do zrozumienia niektóre błędy. Dlatego musimy gdzieś tam wrócić do podstaw i solidnie potrenować w końcu.
Czy są jeszcze jakieś pytania z sali?
Dziękuję.
Jeżeli nie, dziękuję za udział w konferencji prasowej.